Dobra, to lecimy. Mam nadzieję, że się tu nigdzie nie wypierdolę. Poopowiadam wam właśnie, jak ostatnio mówiłam, e, o przepisie, jak łatwo trafić do pudła, do celi. E, tak łatwo, że się naprawdę, kurwa, można zdziwić, własnych laczek wyskoczyć. To się może zdarzyć każdemu e, przy tych nowych przepisach, które teraz powstały e, w, od września, które mówią o recydywie. Jeśli wasz dzieciak jeździ autem, możecie nie wiedzieć, ile ma wykroczeń, jakie ma mandaty, trzecie i chuj. Eee, to już nie będzie wykroczenie, tylko wtedy jest recydywa. I nikt nie będzie się wam pytał, jak jest z tym do twarzy, problem jest zajebisty, bo bardzo ciężko jest to odkręcić, jeśli w tym momencie nie posiadasz co najmniej e, pięć kafli na wpłacenie e, kaucji. E, przepis jest e, oczywiście brutalnie niesprawiedliwy. E, ustawa jest e, przy, e, z automatu, uważam, do zaskarżenia, ponieważ jest to dalece niesprawiedliwe, może się to zdarzyć każdemu, spotkać każdego z nas i tak naprawdę niczemu nie służy poza rodzeniem patologii. Tak jak to oczywiście bywa ze wszystkimi przepisami, które są wydawane przez idiotów, są kompletnie idiotyczne, nieprzemyślane i przepis ma, ma regulować to, czego nie jesteśmy w stanie wyuczyć wszystkich w szkołach, czego nie jesteśmy w stanie kontrolować, więc najlepiej, najlepiej e, przyjebać to odgórnie przepisem, który będzie generował tylko samo zło. Jest kompletnie bezsensowne. E, żyjemy w kraju, gdzie uczą niedouczeni, wychowują niewychowani. E, tego rodzaju przepisy, one nie zmienią absolutnie nic. E, tu za mną naprzeciw tego kościółka jest właśnie ta wspaniała szkółka policyjna, o której też wam coś opowiem, bo też tam zaliczyłam pewien motyw, całkiem niechcący. Eee, kurwa, jak ja nie lubię, jak mi jest zimno. W każdym bądź razie mm, takie historie zdarzają się naprawdę. Co byście powiedzieli na to, jak nagle otrzymujecie y, po drugim wykroczeniu trzeci i się okazuje oczywiście, że to szybko, zaocznie nic nie wiecie i dostajecie wyrok trzy lata. No i co? Świetnie, nie? Brzmi rewelacyjnie, przechodzą ciarki po plecach? Nie, dopóki się tego nie przeżyje. A kto feruje tego rodzaju wyroki? Oczywiście skurwysyny wszelkiej maści piastujące tego typu urzędy, które w życiu nie były w takich miejscach, a powinni. Jestem cały czas tego zdania. Powinno być tak, jak co najmniej w kilku stanach, stanach, gdzie aby zostać prokuratorem, to trzeba mieć co najmniej trzydzieści lat praktyki, kurwa, w zawodzie policjanta czynnej, a nie być tylko e, wyuczonym pseudointeligenciakiem e, z wątpliwym I Q i pseudointelektem po szkółkach z wielkimi ambicjami i aspiracjami, I wpierdalać ludzi e, równą miarką, tożsamą dla wszystkich e, do paki. I ja bym zrobiła inaczej. Jeżeli tak bardzo chcecie uprawiać tego rodzaju zawody, w których ferujecie wyroki za innych, wydajecie, decydujecie, czy zniszczyć komuś życie osobom bardzo niewinnym, a tego już się nie da w żaden sposób naprawić, to powinniście obowiązkowo spędzić taki kurwa miesiąc miodowy w każdym pudle. I dopiero po wyjściu z tego pogadamy jak równy z równym, czy chcesz uprawiać kurwa zawód prawnika, pały, kogokolwiek reprezentującego tak zwaną kurwa literę prawa. Tak jak z pozwoleniem na ostrego psa czy broń, tak właśnie tutaj powinno być. Robicie to kurwa bez zastanowienia, jak się wchodzi do prokuratury. Jakie ładnie umalowane panie, zorientowane na swój wygląd. Eee, jakich mamy wspaniałych sędziów. I panie tak samo, tak jak nauczycieli. Bardzo często po stosunkowo nieudanej nocy, jak się można kurwa łatwo na każdym wyżyć, przypierdolić a chuj. To są wasze osobiste rozliczenia karmiczne, co wy robicie, ale cierpią na tym ludzie. Dlatego apeluję do was wszystkich, zastanówcie się, na kogo odbieracie swoje głosy, kiedy chodzicie do wyborów. Jaki jest tego kurwa sens? Czy znasz tego, tego i tamtego, co on ci tak w życiu dobrze zrobił i czy ci kiedykolwiek pomoże? Nie. Bo prawo jest skonstruowane tak, aby przeciętnego obywatela upierdolić. Eee, to nie jest tylko tak, że nieznajomość litery prawa e, szkodzi nieznaj- <laughs> nieznającemu. To jest już po prostu tak, że doprowadza do całkowitej samowoli i automatycznie wypacza, powoduje patologię tak zwanego prawa. To nie jest żadne e, prawodawstwo, kurwa, uprawomocnione, tylko po prostu zniewalanie na legalu bez żadnej możliwości e, odwołań. A wyobraźcie sobie, jak wygląda takie życie w pace. Czy wiecie, jak się tam e, budzi dzień około piątej nad ranem, jakie słychać piski gwałtów? Chcielibyście to kurwa przeżyć? Ręcznikiem mieć zapychany ryj, aż ci oczy kurwa na wierzch wychodzą i kutasem żywcem rozrywane? Tak? Fajnie się słyszy, a taka jest kurwa prawda. Jak trzeba się nauczyć gry- grypsować, żyć kurwa, yy, z pchłami, mędami, ze skurwysyństwem, o jednej skipce kurwa yy, suchego chleba, jakiejś zafajdanej kawie yy, i skurwysyństwie poniżeń, upokorzeń i w ogóle całej tej kurwa walki o przetrwanie. A czy prawnik któryś pomoże? <laughs> Kurwa, o czym my w ogóle mówimy? Przerabiałam bardzo wiele z życia wzięte, kurwa, tylko dlatego, że mieszkałam w bloku, gdzie rządziła patola. Dostałam kurwa ostro po szortach i wiem, jak wygląda bezprawie, ponieważ w sytuacjach podbramkowych nikt mi w niczym kurwa nie pomógł, ja w życiu nie byłam karana. Tak to się sprawy ogólnie mają, a jak się chujowo wyrażam, komuś nie pasują moje inwektywy, to po prostu niech tego nie słucha. Następnym razem właśnie wam opowiem z życia moją prawdziwą historię, jak niemalże trafiłam do pudła, co było szokiem dla wszystkich, łącznie Pały, który mnie kurwa przyjmował. Skąd jest taki wyrok, na jakiej podstawie i dlaczego? To jest po prostu niewiarygodne. No właśnie, tu mamy ten kościółek, a tu po drugiej stronie jest nasza wspaniała szkółka policyjna. Dobra, kurwa. Koniec spacerku, koniec gadania.
Uh, see you again next. Co ja następnym razem opowiem? A właśnie, o tym, jak prawie trafiłam do paki. Tak jak sobie obiecałam, teraz będę napierdalać o wszystkim. No dobra, trzymajcie się ciepło. Cholera. Nie cierpię zimna, kurwa.